Już dzwoni.
Przez telefon trzy złote.
Odbieram.
Odbierę, zobaczymy, co powie.
Kasjusz, bo tu się dziwna historia wydarzyła w chuj.
No dziwna w chuj, no kurwa oglądam ty.
Świetnie to już zamknij ta mordę proszę za wszystkich na czacie jeden złoty.
No bo siedzimy sobie, nie? Nie wiem, czy widziałeś coś, ale...
No siedzicie kurwa i taki, taki z siebie włodarz, że opowiadasz kurwa o walce z Najmanem.
Znaczy nie.
O walce z Najmanem, że się zachował jak kurwa, Sid przy tobie siedzi, mówi kurwa, że kopnąłby mnie w jaja, a
Powiedziałem...
Fame Wojtek trzeba sobie
ty się kurwa jeszcze cieszysz.
To powiedziałem, stary, powiedziałem, że jako włodarz nie pozwalam sobie, żeby przy mnie mówił takie rzeczy.
odpowiedzieć. Krycha większość w tym momencie zaraz kombinuje. Nie przynosi żadnych
A po drugie, Kasjusz...
No nie, to teraz dopiero
Wojtek nie swoją opinię
Nie, nie, nie. Ja
powiedziałeś, teraz, bo ja
zdania.
się nie...
oglądałem was na
Pozdrawiam.
Ale nie śmiałem się, tylko śmiałem się z tego...
żywo, kurwa. To uważam, że chujowo, bo kurwa z tobą sobie ostatnią akcję wyjaśniłem, powiedziałem, że kurwa jest okej, a ty z jakimś kurwą śmieciem jebanym kurwa siedzisz i
Ale nie, nie, Kasjusz.
Chłopie, na kogo ty podnosisz głos?
kurwa się boisz kurwa
Ty
Poczekaj chwilę,
modela,
możesz...
poczekaj chwilę, Kasjusz.
tym modelu się boisz kurwa,
Chcę ci jedną rzecz powiedzieć.
Jak chcesz krzyczeć, to
to
Dobrze,
krzycz na swoją matkę.
głupoty.
ale nie przeknie cicho. Nie przekrzykuj mnie. Chcę ci powiedzieć tylko to, że ja się nie, nie śmiałem z tego, co mówi, yy, co mówi Krycha,
Sejm dwa tysiące potem
Sid chciałeś powiedzieć.
tylko, dobrze, tylko z tego, że on nagle zmienił totalnie temat i zaczął mówić o totalnie czymś, co nie miało związku z historią, yy, jaka się wydarzyła podczas gali.
<laughs> No. A może...
I zaczął nagle mówić zupełnie coś innego. I widzowie widzieli, że ja miałem takie zdziwko W T F, o czym mówi Krystian, rozumiesz? O to chodziło. I to nie było śmianie się z jego słów, tylko śmianie się z tego, co on mówi. Bo ja byłem totalnie zdziwiony. Obejrzyj sobie to i widzowie to na pewno widzieli, że ja byłem w szoku, że nagle Krycha zaczął mówić totalnie inną historię.
No okej, ja oglądałem, Wojtek, ja oglądałem.
No, no, to, to nie jest tak, że... I potem powiedziałem, że nie życzę sobie, żeby mówił tak o tobie.
Akurat oglądałem was na żywo.
Przy mnie.
Okej, okay, to tak, przyznam ci rację, że po dwudziestu minutach mu powiedziałeś, kurwa, że obczaiłeś, się obstrał, Don Kasjo by się obstrał, poczułem, że gadasz o nim dwadzieścia minut, coś masz do niego, okej, ale kurwa, byłem zdziwiony, że akurat opowiadasz, że nie szanujesz za to Najmana, jak się zachował, a ten ci mówi, kurwa, obok,
No, stary, tak, ale ma, miałem prawo mu się dać wypowiedzieć. Tak samo jak tobie mam prawo się wypowiedzieć.
Hobert Sroka siema Wojtek co tam zawalczyłbym se z Lordem trenuję dwanaście lat za psy X D dwa.
że kopnąłby mnie w jaja nawet, bo wie, że inaczej by nie wygrał, a ty się cieszysz.
Nie, nie cieszyłem się. Śmiałem się z tego, co on mówi. Obejrzyj sobie live'a, stary. Ja się nie cieszyłem.
Ty, stary, to weź się wypowiedz.
Przecież oglądałem.
Nie, nie, nie.
Wypo, wy, wypowiedz się do tej sytuacji, którą opowiedziałem może.
Yy, kamera mi się włączyła. Czekaj chwilę.
Wypierdalaj ty kurwa z linii, ty śmieciu jebany, ty kurwo.
<laughs> Dobrze, krzycz, krzycz, dawaj.
Nie, ale nie, nie kłóćcie się, panowie, bo... Czekajcie, bo kamera mi się wyłączyła.
Pobudzaj się, więcej, dawaj, proszę.
No, no Krycha, kurwa.
Dobra, nie szukaj atencji, zjebie. Już ci wystawiłem filmu króla.
Ty.
Samozwańczy królu, dawaj więcej.
Saszę, mo, mo, jak chcesz, to kurwa podejmij walkę i cię kurwa zniszczy, kurwa.
Czy kamera mi się wyłączyła, kurwa?
Chłopie, model, model cię zniszczy,
Mi się wydaje, że to U S B.
Nie wiem.
śmieciu jebany. Więc zamknij pizdę i słyszałem, też oglądałem, Wojtek, twojego live'a, jak farmaceusz akurat yy, dzwonił, no to mówię, ja pierdolę, człowieku,
Mhm. Okej. Mhm.
Maczo pięćdziesiąt K meczu Rafona na F B O pięćdziesiąt K w FIFA lul trzy złote.
z teamu króla, to ja mogę wyjaśnić tego kurwa farmazeusza i kurwa mefedroniarza. Obydwaj chyba ten sam mefedron kurwa ćpają, śmiecie jebane.
To dlaczego nie, to dlaczego jak mnie na solówę wyciągnąłeś, to nawet się nie ważyłeś mnie uderzyć?
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Śmieciu jebany, zaraz wstawię ten kurwa filmik, bo ja słuchałem, co ty gadasz, śmieciu jebany.
No.
Jak może być tak, to co ty mówiłeś i kurwa potem nagle ja mówię, że chcę iść na solówkę, a ty idziesz jak pizda ze skuloną głową.
No.
Co ty pierdolisz, że ja się bałem solówki, śmieciu jebany.
Stary, to wstaw, wstaw jak wysiadłem z samochodu. Wstaw jak wysiadłem z samochodu.
Ty wysiadłeś z samochodu, kurwa, cię wyciągnąłem z tego samochodu, ty kurwo jebana.
<laughs> I co mi zrobiłeś?
Ty kurwo pierdolona, będzie zaraz filmik na Instagramie, ty jebany śmieciu.
Jeszcze ci się ze śmiechem w ryj przyznałem.
Ty jesteś tak głupi od tego mefedronu, że ty nawet to że nawet Wojtek Gola, nawet Wojtek Gola się śmiał z ciebie to, co opowiadałeś, śmieciu.
<laughs> W ryj ci się przyznałem, stary. Byłem sam, a was było... A was było czterech, a ty stałeś, kurwa, jak pajac krzyczałeś. <laughs>
Dobra, nie, nie kłóćcie się panowie. Jeżeli Kasjusz,
Wojtek, Wojtek,
Ale stary, taka...
wiesz, jeżeli chodzi o to, to ja w takim razie już y, kończę zapraszanie zawodników na y, swoje live'y, bo nie jest takiej sytuacji. Y, nie śmiałem.
no ale Wojtek, ja okej, ja widziałem, że okej, fajnie się zachowujesz jako włodarz, ale yy, ty kurwa, ja widziałem,
Mogłem przerwać szybciej Krystianowi, okej, przyznaję.
No ale dobra, ty...
ja widziałem, że się kurwa wyśmiewasz, jak on dwadzieścia minut o mnie mówi, to ja widziałem, że to ogarnąłeś, kurwa, jak może mówić o dwadzieścia minut?
Mogłem... Nie, nie, nie. Nie śmiałem się z tego, ja się śmiałem z tego, co on mówi, a nie z tego, że yy, się śmieję z ciebie, że ty coś. Śmiałem się z tego, co mówi Krystian i widzowie to piszą, powiedziałem sam, że W T F, że stary, mówimy o Damianie Herczyku, a ty nagle, to było tak, przeinaczasz nagle temat i
Tak, tak, tak.
No tak.
zaczynasz mówić o Kasjuszu.
No tak, Wojtek, ja to obczaiłem, że ogarnąłeś, że kurwa dwadzieścia minut mówić o osobie, jak nie o niej nie ma tematu. No to ja zauważyłem, że widziałeś, że on kurwa po prostu atencji chce złapać na mnie, ale ja powiedziałem,
No i widziałeś, że ja byłem zdziwiony.
To stary na...
ja mam, ja, ja ci zresztą ostatnio w wywiadzie powiedziałem, że tworzę Team Króla, wszyscy będą niepokonani, wystawiam gości, którzy w ogóle kurwa nigdy się nie bili nawet na ulicy i tego śmiecia mogę, może rozjebać Sasza. Mam nadzieję, że go namówię, bo ostatnio był zły na mnie, że ja w ogóle cokolwiek tak w cage'u powiedziałem, jak on kurwa nigdy się nie chciał bić, ale mam nadzieję, że go przekonam, że kurwa napierdoli tą szmatę, no bo wiesz, to też...
To jeszcze musisz mnie ładnie poprosić. <laughs>
I możesz mi fiuta kurwa polizać jak chcesz.
Dobra, kurwa, nie kłóćcie się. Jeżeli chodzi o mnie, to
Ale
Dobra, weź,
ja...
patologiczne wypowiedzi, masakra.
weź Wojtek Gola, kurwa, ja dzwonię do ciebie, a ty kurwa puszczasz jakąś kurwę, która od dwudziestu minut musi tłumaczyć,
Masakra. O sobie mówisz?
Dobra, powiedziałem Krystianowi, żeby już nie gadał, żeby zakończył.
jak to było. Zobacz. Dobrze, Wojtek, Wojtek, posłuchasz mnie?
Masakra.
No, no mów, mów.
Ostatnie dwadzieścia sekund.
No mów, mów.
Zobacz, ja dodam jeden filmik teraz na Instagrama, który trwa piętnaście sekund i wszyscy kurwa ludzie rozumni będą wiedzieli, jak to wyglądało.
No.
A on po, potrzebował dwudziestu minut cię przekonywać, nawet przecież oglądałeś ty na żywo, Wojtek.
Gościu, dodasz filmik, jak już
I że ty kurwa,
Dobra.
szedłeś za mną, bo się zdygałeś.
ty nawet nie mówisz.
Bo tylko taki masz.
Wojtek, bo naprawdę, Wojtek, bo ja naprawdę kurwa przez, przestanę cię szanować, kurwa.
Ale o czym wy w ogóle mówicie?
Ja do ciebie mówię, a ty pozwalasz, żeby śmieć jakiś mówił teraz.
No.
Dobrze, stary, ja się nie muszę przed tobą tłumaczyć, po pierwsze. Po drugie, yy, to zwróciłem uwagę, po trzecie śmiałem się z tego, co on mówi, a nie z ciebie, stary.
Stary.
Mówię, kończę zapraszanie, kończę zapraszanie zawodników na live'y.
Ja wiem, dlatego mówię, że on po, potrzebował dwadzieścia minut się tłumaczyć, a ja wstawię teraz filmik na Instagrama piętnaście sekund, gdzie jest wyjaśniony w piętnaście sekund, a on dwadzieścia
On...
Ten jak szliśmy, tak.
minut. Ja widziałem, jak ty się śmiałeś, że on dwadzieścia minut potrzebuje o mnie mówić.
Ja się śmiałem z tego, że on nagle gada off-topic totalny, stary.
Stary!
Nagle wszedł na off-topic i zaczął prowadzić swoją, wiesz, yy, przemowę. I bardziej z tego widzowie to widzieli. W ogóle nie...
Wstaw filmik, jak mnie, jak mnie wysadziłeś z auta, gościu.
Wiesz, zresztą, kurwa...
Dawaj, wstawiaj filmik, jak mnie z auta wysadziłeś. Dawaj.
Dobra, dobra, słuchajcie, bo to nie ma sensu.
<laughs>
Yy, naprawdę ta rozmowa.
No dobra, e, ja wiesz, ja, ja tam jestem takim człowiekiem, który nie potrzebuje tam, wiesz, za dużo gadać, tak jak on dwadzieścia minut e, potrzebował powiedzieć o sytuacji, która trwała piętnaście sekund, gdzie miał szansę wyjść na solo. Ja teraz wstawiam to na Instagrama i kończąc rozmowę mówię, akurat dwie kurwy u ciebie na live, na live'ie były przed chwilą, czyli Farmaceusz i kurwa Mefedroniarz.
To wpadnij...
O so- możesz mówić tak o sobie albo o swoich bliskich.
Ja wystawiam modelów, kurwa, modelów top model, modelów top model wystawiam, a przecież kurwa,
Dobra.
A te, tego, co se sutki lizał?
przecież ja widziałem filmik,
Dobra,
ten co
<laughs>
Krycha, ty też sobie daruj, kurwa, naprawdę.
sutki lizał, to ci kurwa łeb ukręcił koło dupy, śmieciu jebany.
Dobra, darujcie sobie już, yy, nie chcę już kontynuować tego.
Dobra, nara Wojtek, ale uważam, że twoje zachowanie na live'ie, kurwa, takie kurwa propagowanie takiego zjeba mefedronowego jest słabe.
Nie, to nie było propagowanie, stary, bo dobrze widziałeś, że... Dobra, nie chcę, naprawdę, stary, nie muszę tłumaczyć przed tobą, naprawdę. Dobra.
No nie musisz się tłumaczyć, tylko kurwa zobacz sobie, cofnij sobie live'a, jak ty kurwa promujesz takie, takie gówno, jak się cieszysz, jak on mówi, żeby mi kopa w jaja zajęł.
Nie cieszyłem się z tego, tylko z tego, że on prowadzi monolog.
Przecież on wcześniej mówił, że on wejdzie z nożem do ringu, żeby mnie pokonać. Z nożem wejdzie. A teraz mówisz, że kopnąć w jaja, bo on wie, że kurwa ze mną nie ma szans.
Ta, z nożem.
Dlatego mu kurwa dam szansę. Wystawię chłopaka, który się kurwa nigdy nie bił. Jest modelem, sutki pokazuje top model i go rozpierdoli śmiecia jebanego. Dobra, elo kurwa, bo, bo też kurwa Wojtek Goleja zjebałeś kurwa.
Dobra, daj spokój, elo. Ja się nie muszę tłumaczyć, kurde, przed, yy, przed Kasjuszem żadnego powodu, bo moim zdaniem, stary, okej, rozumiem, że... Znaczy inaczej, no nie mogę zapraszać zawodników, jak widać, bo kurwa na żywo yy, to wygląda hardkorowo. Zaraz Sasza dzwoni, potem odbiorę. W każdym razie Nie powinienem może, nie powinienem może dawać tak długo się wypowiadać, ale moim zdaniem e, ja bardziej miałem takie W T F tutaj do widzów.
Ty stary, ale... Ale yy, właśnie...
Widzowie zresztą widzieli, że ja byłem taki, wiesz, ja byłem taki, co ty mówisz w ogóle, wiesz co chodzi? To był totalny off-topic.
No tak.
I bardziej to było takie W T F yy, i śmianie się może bardziej to było takie z całej sytuacji, a nie z tego, co ty mówisz.
To znaczy, wiesz co, Wojtek? Yy, przytaczając tą sytuację, powiedziałem, że powinni to załatwić na zewnątrz, tak jak ja przytoczyłem właśnie to, co wiesz.
Ale nie, już naprawdę, kurwa, yy, nie gadajmy o tym, bo...
A, a poza tym opisałem sytuację i, i tyle, i koniec.
No. Okej, ale obrażałeś go, mówiłeś o, o... powiedziałeś, żebyś go kopnął w jaja, nie powinien na to pozwolić. Powiedziałeś, że nie chcę, żebyś potem mówił przy, przy, przy mnie takich rzeczy, go tu nie ma.
No. On nie ma jaj, zapomniałem, przepraszam.
No dobra, no już przestań, kurwa, Krycha.
Dobrze.
Naprawdę nie chcę już y, ciągnąć tego na swoim live'ie.
A ja też to rozumiem i szanuję, bo to jest wasz idiota do robienia pieniędzy, więc jak najbardziej.
Y, nie chodzi o to, kurwa, Krycha, ale po pierwsze, to jak siedzisz tutaj przy mnie, nie powinieneś, kurwa, w ogóle nic mówić w taki sposób, chociaż wcześniej nie było...
No.
Y, były też sytuacje, że ktoś kogoś zaczepiał i tak dalej. Kończę ten temat, y, bo to ja mówię, nie musisz się tłumaczyć, kurwa, z tej sytuacji.
Ale ty też mogłeś powiedzieć, żebym nie, przy, nie wracał do tej sytuacji, nie?
Ale, ale na pewno, na pewno, tak, zgadza się. Na pewno nie będę zapraszał zawodników na live, bo jak widzicie, to jest, kurwa, yy, za duży hardcore. Zaskoczyłeś mnie. Nie spodziewałem się, stary, że ty nagle...
Ale ja ci powiem, że ja myślałem, że to będzie tak...
Ja... Ale nie spodziewałem się, że ty nagle wypierdolisz monolog na piętnaście minut, stary.
piętnaście minut mówiłem?
Nie wiem ile, z pięć na pewno, jak nie dziesięć. Dobra, dzwoni Sasza.